No i witam Was znowu w serii sklepowej, dzisiaj w Biedronce. Zobaczymy, co to tam jest. No kwiaty jak kwiaty, <laughs> bukiety ładne są. Ceny pewnie są na kwiatkach. Myślałam, że tam są wystawione, ale to są ceny do tych rzeczy, które tam są na półkach. A pewnie na każdym bukiecie jest inny, inna cena. No tutaj biohumus jest do pelargonii akurat cena, ale kwiaty takie, jak to w Biedronce, jak to w takich dyskontach. Jest arbuz w promocyjnej cenie za dwa złote za kilogram. Tutaj mamy limonkę za dziewięćdziesiąt cztery, no tam ceny były u góry wystawione. Myślę, że jak ktoś po to idzie, to, to tam znajdzie sobie cenę. Tutaj w tych koszach mnie zainteresowały te pościele i nie wiem, czy oglądałam je już zeszłym razem, czy teraz dopiero, ale bardzo mi się podobają te wzory. Tylko ceny nie mogłam znaleźć i mogłam iść i sprawdzić i chciałam iść, ale zapomniałam po prostu. Ale gdzieś coś mi się obiło, że około trzydzieści złotych jest za taką pościel. Także tutaj mamy takie dwie poduszki i kołdra, tam jest chyba sto sześćdziesiąt kołdra na dwieście. I dosyć fajne wzory są. Tutaj bardziej takie fioletowe w kwiatki. No mnie się właściwie każde podobają. Nawet te w paski, ale najbardziej jak zwykle mnie kwiatki, nie? I ta ciemna w te kwiaty i, i te błękitne tutaj, te niebieskie kwiatuszki, no bardzo fajne. Bardzo ładnie wyglądają te pościele. Tutaj są takie koszulki chyba. No jeszcze za chwilę będę pokazywała dalej, dlatego że tam jest ich więcej. Gry, tak jak już i w Tigerze były, to tutaj też są już te małe gry. Tutaj skarpetki takie do balerinek, po trzy sztuki pakowane, czarne, ale też i takie właśnie we wzorki, kropeczki, paseczki i kotwice. Miałam problem teraz, żeby... I one są po dziesięć złotych. Tam też patrzyłam, co tu jest. Karta survivalowa, coś, no nie wiem tak dokładnie, co to było. Też się tak nie zagłębiałam. Niektóre rzeczy oglądałam tylko tak. Tutaj jest y, dla taty miarka. <laughs> No. Teraz tam jest wszystko dla taty. Y, tutaj jest y, długopis jakiś, nie zdążyłam zauważyć. Z ledem czy coś takiego podświetlane. Nie wiem, coś tam nie będę wymyślać, bo mam głupot tutaj. Ten kubek już ostatnio był.
Tak, i tam co to tam oglądam? O, tu jest podkładka. Ta podkładka mi się y, podoba. A zwłaszcza ten napis. Podkładka na mysz. Tata rządzi, kiedy mamy nie ma. <laughs> Tak. To, to jest ważne. To, to co tam jest na, na dole, tym mniejszym druk, druczkiem. No, tam są jakieś piżamki. Piżamki zaraz nie pokazuję. Tu są skarpetki z Pumy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć złotych chyba. I tam jest ich więcej sztuk. I tu mamy takie koszulki właśnie, t-shirty Real Madryt. I tam widziałam właśnie są i tu jest męska koszulka, ale są też dziecięce, chłopieńce. Jakby, jakby dziewczynki nie mogły Real Madryt nosić, nie? Tu jest dziecięce z kolei. No dziecięce, ale to nie jest chłopieńce, dziecięce. Bo znam dziewczynki, które grają w piłkę nożną. Nawet miałam koleżankę, przyjaciółkę, która grała w drużynie, damskiej drużynie piłki nożnej. Jak mnie Jola ogląda, to pozdrawiam Jolę. Tutaj te, i tu właśnie pokazywałam różne te wzory, jakie są tych koszulek. I są i damskie, znaczy się i męskie, i dziecięce. Duże i małe, o. Były też jeszcze spodenki, ale tych spodenek, tych shortów to ja tam już nie widziałam. Pewnie już były wykupione, bo same koszulki zostały. Nie wiem, czy to było w zeszłym tygodniu już, czy nie. Tutaj są takie shorty, ale to jest coś innego. Męskie. Takie na gumę, z tymi troczkami, żeby zawiązać sobie. Takie spodenki na lato. Ale, bo to są takie bardziej jak dresowe te, te spodnie. Z takiej firmy Klewe, nie wiem, czy to Wam coś mówi. A tu są takie inne spodenki męskie, krótkie, z, z tymi kieszeniami. Cargo, no bo mają dużo tych kieszeni, nie? Tak do kolan mniej więcej one mają być. Zależy, jaki kto jest wysoki. Ale tak wyglądają te, te spodenki. Tam później chyba pokażę ceny, jakie są tych spodni. Tutaj macie, jakie to jest rozmiary. O, poliester i bawełna. No. Tak. Tu chyba gdzieś są te, te ceny. Zaraz zobaczymy. Shorty męskie dwadzieścia złotych. T-shirt damski też tam jest t-shirt. Plecak to już Wam ostatnio pokazywałam. A tu czołówka. A, to coś mi się tam znowu ominęło. Tutaj jest taka czołówka, lampka.
Na baterię. Mhm. Na jakieś leśne eskapady. A tutaj mamy latarki takie do ładowania na U S B. <clears throat> Tutaj jest dużo y, narzędzi, to też y, niby na Dzień Ojca jest, ale są różne takie właśnie śrubokręty, nie śrubokręty. Tam dużo y, było y, tych obcążków różnych, to znaczy się kleszcze, inaczej u nas się mówi kleszcze na to, ale z różnymi końcówkami. To są jakieś poduszki, akcesoria do, do czyszczenia samochodu, chemia taka. No i tutaj mamy te listwy do ładowania i tutaj jest właśnie, do, można też na tym od razu ładować U S B, są wejścia i normalne, a tu taki tradycyjny z pstryczkiem. Ten też można tutaj włączyć, wyłączyć całą listwę, nie trzeba z prądu wyłączać. I ona jest za trzydzieści pięć, nie, to jest zestaw kluczy za trzydzieści pięć. Przedłużacz dwadzieścia, to ten z tym pstryczkiem, a ta listwa zasilająca z U S B czterdzieści złotych. I klucze, tutaj macie ceny też tych różnych kluczy, nawet siekiera, młot tam jest. Także zaraz zobaczymy tą siekierę. Ciężka była. Z tej strony siekiera, a z tej strony młot. No i dosyć ciężkie to było, ale chyba na tym to polega. Tu mamy różne klucze, takie nasadkowe, czy jak one się tam nazywają, oczkowe. O, tu z daleka tą siekierkę. Tutaj pędzle. Tam, tam mamy różne śrubokręty. To jest rączka i potem są, wkłada się różne, różne te nakładki, jakie potrzebujecie tam te śrub, do, do śrubokrętu, nie? Że nie trzeba mieć ileś tam śrubokrętów, tylko jedną nasadkę, inaczej się to do trzymania i to jest taki zestaw. I to jest bardzo wygodne, jak się tego nie pogubi oczywiście. Tu mamy ceny, zestaw pędzli, bo tam też były pędzle, tu są pędzle. A tych kombinierek Wam nie pokazałam. Musiał mi się w tym momencie wyłączyć aparat, bo tam był cały zestaw kombinierek. No tutaj mamy y, Te żaluzje takie dzień i noc, rolety właściwie, zebra się nazywają. Inaczej dzień i noc. I są tutaj wymiary, tu, tu, no wymiary i kolor. I są krótsze, wyższe. Widzę, że są białe i szare. No i były, kilka rodzajów było tych rolet. Rozmiarów po prostu. Nawet takie siedemdziesiąt pięć tam u góry było. No. Jest duży wybór. Tu się zastanawiałam nad tym, co to jest, znaczy co to jest, ile kosztuje, bo tam cen to ciężko trafić z ceną, bo tam są, jest, są wszystkie nakładane, ale jak chcecie zobaczyć to, co Was interesuje, to, to jest ciężka sprawa. Tutaj kosz niby z, z tymi już kończą się te rzeczy, nie? Takie resztki poprzeceniane, ale tutaj cen nigdzie nie znalazłam. Poszłam potem do czytnika, więc na czytniku Wam zaraz powiem, ile to kosztuje. Nie, to te ceny nie są do tego. No i na czytniku sześćdziesiąt cztery chyba kosztował ten y, taki namiocik jakby dla dzieci, a ten perfum Harry Potter sześćdziesiąt dziewięć złotych. No, ale z dziewięćdziesięciu dziewięciu tam było. Także i tak przecena jest trzydzieści złotych. Ciekawe, jaki to zapach, bo nie, nie, jeszcze go wcześniej nie widziałam. Tutaj tak pooglądałam parę tych rzeczy, ale jakoś tak jakieś dywaniki, nie dywaniki. Tutaj to już Wam pokazywałam zeszłym razem. Tutaj się zainteresowałam, bo tutaj są też te kosmetyki do makijażu. No i tu są takie holo. A wiecie, że wszystko, co się błyszczy, to ja lubię. No, magiczny jakiś pigment. To jest do powiek. Taki złoty. No to nic, tylko brać i malować, nie? Za dwanaście. Tu macie od razu ceny. Wszystko, znaczy nie jest wszystko za trzynaście złotych, bo są też i za siedemnaście. Pigment. Potem jest y, lip gloss, czyli błyszczyk. Oczywiście holograficzny. Jak to wszystko się ponakłada na, na siebie, to potem się idzie i się świeci. <laughs> No, to potem się w ciemnościach świeci. To jest jakiś puder chyba. Tak. Puder do twarzy. Tutaj mamy eyeliner, gdzieś tam był, ale to nie tutaj. Eyeliner. Jest rozświetlacz do twarzy. Ja wiem, że umiecie czytać, ale nie wszyscy zdążą przeczytać. No, najdroższe tu jest za siedemnaście złotych z tych rzeczy, ale tam jest też tego maleńko. Tu jest puder pod oczy.
Tak malutko tego jest. Tak tyci, tyci. Magiczny do skóry. Opalizujące coś do skóry. Eyeliner trzy i pół grama. Zaraz Wam pokażę. I nie wiem, czy to są dwa kolory, jedynka i dwójka, ten drugi jest niebieski, tego Wam nie powiem, bo to tak wygląda, jakby to miało być w dwóch kolorach. Jest może srebrny i, i niebieski, ale nie odkręcałam tego. A tu jest y, pomadka, pomadka do ust. Też z, taki, z tymi drobinkami błyszczącymi. No. Tu jeszcze troszeczkę tam, tylko że ja w Biedronce raczej nie kupuję takich rzeczy, także... Ale to mnie zainteresowało tamte holo, nie? Bo to tak... Wszystko, co się błyszczy, to mnie się podoba. <laughs> Tutaj są z Eveline te różne sera do twarzy po dwadzieścia złotych. Musiałabym zobaczyć, bo ostatnio w Rossmannie pokazywałam to samo, ale nie pamiętam, jakie tam były ceny. I tutaj też są farby do włosów z Sayosa po obniżonej cenie. Przy czterdzieści procent taniej, jak się zakupi dwie. No to jedna wychodzi dwadzieścia złotych chyba. I proszek, proszki są też w promocyjnych cenach po pięćdziesiąt złotych. No i to już wszystko, już wychodzę ze sklepu. Także ja już będę wychodziła ze sklepu, a Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj w Biedronce. Także dziękuję serdecznie, pozdrawiam, zapraszam na następny filmik. A dzisiaj to już wszystko. Bajo, bajo i papa, do następnego filmiku. Pa, pa.